Witam serdecznie, Arek, jak wybudować dom za 100 tysięcy pod klucz. Dzisiaj idę w swoje miejsce, czyli pod swoją brzuskę i chciałem Wam przedstawić istotną sprawę, istotną dla tych osób, które chcą budować dom we własnym zakresie. Mianowicie jak czytać projekt budowlany. Mam tutaj kilka właśnie rzutów różnych. Zacznę może tutaj od zagospodarowania terenu. To będzie taki krótki, merytoryczny, chociaż nie wiem, czy krótki, zobaczymy jak wyjdzie. Merytoryczny na pewno odcinek. Mianowicie zobaczcie tutaj, jeśli nie będzie widać, to może później Wam rzucę rzuty. Mianowicie tutaj macie sobie działkę, to jest zagospodarowanie terenu, rzut zagospodarowania terenu. Na tym rzucie zagospodarowania terenu jest umieszczony Wasz dom. W którym miejscu on będzie i najlepiej poprosić projektanta, żeby tutaj zwymiarował, czyli powiedzmy od jednej granicy, od budynku, od drugiego budynku, od granicy i wtedy macie pogląd, można nawet samemu sobie ten budynek wytyczyć bez pomocy geodety. Zrobić wykop i dopiero później zaprosić geodetę jeden raz, żeby wytyczył narożniki budynku. Także tutaj macie też różne oznaczenia na tej działce, jak na przykład tutaj u mnie ósemka oznacza, już nie pamiętam, usytuowanie chyba koszy na śmieci. Tutaj piątka to jest utwardzony podjazd, dwójeczka to jest dom, budynek, który będzie rozebrany według odrębnego opracowania, jak to tutaj ładnie ktoś napisał. Także tutaj generalnie z tym zagospodarowaniem terenu nie ma większego problemu, bo tutaj jeżeli o to chodzi, możecie sami sobie wytyczyć, ale nie musicie. Najpewniej zrobi Wam to geodeta po prostu, tak? Także tak to wygląda. Na pewno też będziecie mieli rzut ogólny swojego domu, czy też garażu, czy innego. Jeżeli chodzi tutaj o ten rzut ogólny, macie tutaj budynek, tak? Generalnie na każdym rysunku, znaczy nie na każdym, na każdym rysunku ogólnego rzutu są wymiary, są wszystkie wymiary. Tutaj jak widzicie przebiega oś, jedna oś. Ona jest centralnie na środku ściany, czyli zakładając, że ściana ma 24 cm w moim przypadku, to oś jest równo 12 od jednej i drugiej krawędzi centralnie na środku. I to jest właśnie pierwsza oś, natomiast druga jest w tą stronę i tutaj jest ta sama sytuacja. 12 od jednej strony krawędzi, 12 od drugiej. To są dwie osie, które macie wytyczone. Jeżeli chodzi o fundamenty, zaraz do nich przejdziemy. U mnie na przykład ława ma szerokość 60 cm.
Mając szerokość 60 cm ławy, musicie pamiętać, że wytycza się to w ten sposób, że ława, czyli 60 dzielimy na 2, czyli po 30 od osi w tę stronę, czyli w lewo i w prawo, i tutaj ta sama sytuacja, w lewo i w prawo, czyli ławy będą po prostu obrysem większym. Będzie to większy wymiar miało niż sam budynek, tak? Zakładając, że tutaj od osi do osi. Pamiętajcie, że też na każdej osi, na każdej ścianie macie też zwymiarowane od szerokości, długości budynku. U mnie w tym przypadku to jest zaraz od osi do osi, to są te wymiary tutaj. Czy to jest 345 plus 41, 441, czy to jest 786 cm od osi do osi. Do tego dodajemy 12 cm z tej strony i 12 z tej strony. Mamy narożniki skrajne budynku. Tak. W zasadzie to tylko jest potrzebne. Ja myślę, że tutaj same wytyczenie osi budynku geodeta zazwyczaj to robi. Mając odpowiednią szerokość ściany, sami sobie jakby później już to zwymiarujecie, tak? Tak jak mówię, no to nie jest skomplikowane, zważywszy na to, że tutaj wszystkie odległości są tak samo, czy tutaj chodzi o odległość ścian działowych od ścianek nośnych. No generalnie każdy wymiar jest na rysunku, powiedzmy tutaj od ściany do krawędzi tej ściany zewnętrznej, patrząc na kotłownię, jest 150 plus 90, czyli to jest ile? 240, tak? Centymetrów. Co dalej? Tak jak mówię, tutaj nie jest nic skomplikowanego. Tutaj te takie fale to jest ocieplenie. Ocieplenie w moim przypadku to jest kolejne chyba 15 cm, to akurat nie pamiętam dokładnie. Natomiast tutaj od osi do końca obrysu budynku jest 27 cm. Mamy ścianę 24 cm, czyli bierzemy 12. Do krawędzi budynku jest 12, zostaje nam 15 na ocieplenie i z tego możemy sobie wywnioskować nawet ile mamy ocieplenia. Tak, aczkolwiek to też zawsze piszę w projekcie, więc nie ma co się tam bawić. Co dalej z istotnych rzeczy? Ja muszę Wam powiedzieć, że też nie jestem jakimś specjalistą w odczytywaniu projektów. Z zawodu nie jestem w ogóle związany nie wiem, <laughs> z geodezją, z kartografią, z budowlanką. Robię to pierwszy raz, no ale to jest po prostu wszystko na logikę, tak?
Przeczytałem ten projekt sobie kilka razy i po prostu pewne rzeczy są oczywiste. Jak na przykład otwory. W tym przypadku tutaj otwór ścienny to jest 170 O5, tak? O5 oznacza otwór piąty. Później w zestawieniu też macie otwory. Akurat tutaj tego nie mam, więc Wam nie pokażę. Natomiast tak jak mówię, oznacza to szerokość i wysokość otworów 170 na 210 w tym przypadku. Jeżeli chodzi tutaj o okna, to jest akurat otwór drugi. U mnie jest otworów drugich takich samych 3 bodajże. 120 na 120, czyli po prostu projektując sobie otwór, musimy wziąć pod uwagę zrobienie takiego otworu 120 na 120. Mamy tutaj też taką istotną informację jak HP, czyli to jest wysokość parapetu. Tutaj jest na jakby dolna część, górna część parapetu będzie na wysokości 90 cm, licząc od poziomu 0. Czyli w moim przypadku, tam się obracam, bo tam krowa dzwoni łańcuchem. W moim przypadku, jeżeli poziom 0 będzie na, to znaczy górna, inaczej, 116 cm wchodzimy w ziemię. Poziom 0 będzie na wysokości chyba 130 cm, jakoś tak, nie pamiętam. Także generalnie od poziomu 0, ta wysokość parapetów jest od poziomu 0, czyli zakładając, że będziecie murować ściany nośne z bloczka betonu komórkowego, musicie założyć to, że to nie będzie od powiedzmy pierwszego, ostatniej, znaczy ostatniej warstwy bloczków betonowych, tylko od poziomu 0, czyli ten poziom 0 jest tam, gdzie Wam geodeta wytyczy, na jakimś nieruchomym punkcie, żebyście sobie mogli go przenosić niwelatorem albo waserwagą, nie waserwagą, tylko szlaufwagą. No, także tutaj kwestia tych parapetów. Co dalej? Tak patrzę i próbuję sobie przypomnieć, jakie problemy mi to stworzyło. Na przykład tutaj okno łazienkowe, zobaczcie, mamy na wysokości, ten parapet mamy na wysokości 160 cm. To będzie takie małe okienko o szerokości 90 cm albo 80. Okno będzie miało 50 na 80, chyba coś takiego. Natomiast otwór zawsze, tak jak mówię, musi być większy, czyli 93 szerokość, 60 zostawiamy na wysokość. Licząc od 0 160 cm od góry. I to jest nasze okno łazienkowe. Także no, zasadniczo tutaj kwestii problematycznych nie ma, tak? Tak jak mówię, wszystko jest zwymiarowane dokładnie, odkąd dokąd jest jaki wymiar. Tak naprawdę nie ma tutaj rzeczy, których nie da się zrobić. Jeżeli chodzi tutaj też o jakieś tam ścianki działowe, to też jest wszystko rozmierzone. Nie ma z tym problemu, żeby to odczytać. Co dalej? Tutaj mam projekt zagospodarowania terenu, to już Wam mówiłem.
Wieje dzisiaj bardzo, ale jest upał straszny. 31 stopni mi tu pokazuje. No ale cóż. Co dalej? Dalej mamy rzut kanalizy, tak? Mamy budynek, tutaj jest kotłownia, kuchnia, łazienka. Tutaj mamy sobie kanalizę podłączoną. Jak widzicie, tej kanalizy tutaj naprawdę nie jest dużo. Co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o kanalizę, też macie wszystko rozrysowane. Tutaj tak naprawdę w każdym miejscu macie opisane, w którym miejscu jaka grubość, jaka średnica rury. Powiedzmy, zobaczcie, tutaj PCV kreska U, średnica 160, spadek 1,5% w tym miejscu, czyli od powiedzmy ściany nośnej do szamba mamy 160, tak? Tutaj od tego jakby miejsca mamy tutaj 100, dalej 160 też idzie. Patrzcie jeszcze tutaj na spadki. 1,5% spadek, czyli na każde 100 cm, 100 cm rury ma nam 1,5 cm iść niżej. Tutaj dalej ta sama sytuacja. Tutaj dalej dochodzimy sobie do głównego pionu. W tym miejscu będzie odpowietrznik kanalizy. Mamy FI 110, czyli ta rura 110 musi wychodzić ponad najlepiej na zewnątrz, tak? Gdzieś tam w dachu zrobić otwór, wywietrznik, ewentualnie doprowadzić do kominu wentylacyjnego. U mnie akurat będzie to wychodziło na dach, bo komin jest w tym miejscu, więc no nie ma jak tego zrobić, tak? Także tutaj pewnie będzie taki kominek w dachu. Ale tak jak mówię, wszystko jest opisane. Tutaj, tak jak powiedziałem, tutaj jest średnica 11 cm. Tutaj od głównego pionu, jakby, czyli no tak, dobrze mówię, od głównego pionu do toalety macie też FI 110 ze spadkiem 2%, czyli tutaj już 2%, czyli 2 cm na każde 100 cm. Wiadomo, odcinek jest krótszy. Następnie tutaj od wanny spływ macie FI 50. Wszystko to oznacza średnicę rur, spadki. No generalnie wszystko jest popisane. Nie ma tak, że się nad czymś musicie zastanawiać. Robicie wszystko intuicyjnie, zgodnie z projektem. Jeżeli robicie wszystko zgodnie z projektem, to tak naprawdę nie ma się czym stresować, bo tu jest wszystko opisane, nic nie musicie kombinować. Oczywiście można sobie tam coś zmienić po swojemu. Ja przypuszczam, że tutaj puszczę w tę stronę, nie będę pchał rury z powrotem, żeby się cofało, tylko po prostu już tutaj, żeby leciało od razu do szamba. No ale to zobaczymy jeszcze dalej. Dalej mamy jakby przekrój poprzeczny.
Dalej mamy jakby przekrój poprzeczny budynku. Jak widzicie, tutaj od punktu 0 schodzimy minus 1,30 m w ziemię. Tak jak powiedziałem, to jest jeszcze stary akurat rzut, bez tych zmian wcześniejszych. Tutaj wysokość ławy fundamentowej ma 80, natomiast w moim przypadku będzie miała 60. Dalej będą bloczki. Ale tak jak mówię, tutaj w tym miejscu jest punkt 0, czyli to jest wasza podłoga. To jest wasze płytki, wasze panele. To jest punkt 0. Od tego momentu tutaj widzicie, są parapety. Parapety są na wysokości 90 cm. Tak. Czyli powiedzmy w moim przypadku schodzimy na ten 1,30 m. 116 cm będzie miała ława plus ściana fundamentowa. Dalej już to będzie bloczek z betonu komórkowego, czyli punkt 0 będzie już na bloczku betonowym w ten sposób. Tutaj zobaczcie, jest minus 15. Na minus 15 jest poziom minus 15 cm jest poziom gruntu. Czyli tutaj kawałeczek jakby tak wychodzi, tak? W moim przypadku już to będzie beton komórkowy, nie będzie to bloczek betonowy. Co dalej? No tak jak powiedziałem, jeżeli nie wiecie tutaj o co chodzi z tą ławą fundamentową, dlaczego akurat 1,30 m w ziemi, a tam wychodzi jakieś 116, obejrzyjcie sobie film, na którym pokazywałem ławę fundamentową. Tu gdzieś będzie odnośnik do tego. Jeśli nie, to w opisie filmu. Jeżeli chodzi o jakby wysokość całkowitą budynku, zobaczcie, tutaj jest 5,60, czyli budynek od zera, czyli od tego miejsca, gdzie macie płytki, do kalenicy, do swojego szczytu budynku macie 5,60, kąt nachylenia dachu macie 30 stopni. Tutaj też opisane jakie belki, belka kalenicowa, jakie deski, jako jętki chyba tutaj są, tak? Dokładnie jeszcze nie zaglądałem tam. Co do ścian też macie opisane wieńce, w którym miejscu, wysokość budynku, wysokość pomieszczeń, znaczy no w moim przypadku jest 2,60, 2,60, 2 cm na tynk, tutaj jest 2,62, to jest właśnie ta różnica na tynk, zakładając, że w moim przypadku będą płyty kanałowe. Co dalej? Tak naprawdę no nie jest tu nic skomplikowanego, tak? Nie jest tu nic skomplikowanego. Każdy wymiar na rysunku jest. Nie ma się czego bać. Nie ma się czego bać. Zobaczcie, tutaj punkt 0, między punktem 0 a poziomem gruntu jest 15 cm. 5,60. Przenosimy sobie tutaj. Poziom gruntu 575 cm, czyli 5,60 plus te minus 15 daje nam 575 cm.
No i zasadniczo to wszystko. Nie, tu mam jeszcze chyba jeden rzut odnośnie właśnie ław fundamentowych. No to już powiedziałem, tak, że liczą się osie. Mamy na rysunku wymiary ław fundamentowych. Tak samo zbrojenie, schematy zbrojeń, wszystko naprawdę jest. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o ławę, o zbrojenie ławy, mamy tutaj pręty. Tak jak powiedziałem, to jest jeszcze stary projekt przed zmianami, więc tutaj akurat są na przykład 4 szesnastki, 4 pręty o średnicy 16, w moim przypadku będą to 4 dwunastki. Macie tu nawet strzemiączka, wymiary strzemiączek, jakie powinny mieć. 35, z tego względu, że tutaj są zakłady, czyli 5 cm zakład z jednej i drugiej strony, czyli tutaj mamy, ogólnie strzemiączko ma wymiar 30 na 35, no ale z racji tego, że potrzebujemy dwa razy zakład po 5 cm, czyli tutaj musi przeciwległa do tej 30 musi być 35, żeby to zawinąć, a do tej 35 musi być 40 też, żeby zawinąć i nam wychodzi strzemiączko 30 na 35. No. Także tak jak mówię, tutaj nie ma nic skomplikowanego, jeżeli chodzi też o usytuowanie ław fundamentowych, też macie to wszystko rozrysowane. Zobaczcie, tu mamy szerokość ławy 150 cm, 152 cm od krawędzi, to pewnie nie będzie widoczne, bo to jest akurat małe. 152 cm od krawędzi wewnętrznej ławy mamy ławę kominową. Ława kominowa ma szerokość 80 cm, długość 120, od tej krawędzi 92,5. No naprawdę, naprawdę tutaj jest temat prosty. Tutaj też macie wymiary. O, zobacz, możecie zobaczyć, jeśli zobaczycie, bo to jest małe i nie widać. Od jednej krawędzi ławy do drugiej krawędzi ławy zewnętrznej macie, znaczy macie, mam, bo to mój projekt, jest 11 metrów 4 cm. Także no, naprawdę ciężko się tutaj pomylić, bo ciężko, tak? No, rdzenie, też te wszystkie te słupy są zaznaczone na rysunkach. Nie ma tak naprawdę w tym nic skomplikowanego, tylko tak jak mówię, zanim zaczniecie cokolwiek robić, poczytajcie sobie, pooglądajcie ten projekt, podrążcie trochę tematu, dlaczego tak, dlaczego inaczej. I myślę, że Wam nie będzie to dla Was żadnym problemem, żeby sobie taki tam samemu zbudować. Tym bardziej nie będziecie się musieć nikogo prosić o jakby zobrazowanie tego rzutu, tych rzutów domu. Bo tak jak mówię, nie ma nic tutaj nic skomplikowanego. Wkrótce ten tutaj projekt będziemy przenosić sobie tam. Także to tyle, jeżeli chodzi o pokazanie Wam, jak czytać projekt budowlany.
Mam nadzieję, że niektórym osobom pomogłem. Jeżeli nie, no to tutaj jaśniej jakby nie potrafię, tak, <laughs> wytłumaczyć, ale tak jak mówię, trzeba samemu przede wszystkim podrążyć, poczytać kilka razy ten projekt i na pewno za trzecim, czwartym razem będziecie widzieli, co się skąd wzięło i nie będzie to dla Was żadną barierą. Także to tyle. Dzięki. Do następnego razu. Arek, jak wybudować dom za 100 tysięcy pod klucz. Na